Dzień dobry, przed nami program Rozmowy Rzeszów Info, a dzisiaj naszym gościem jest pan Dariusz Urbanik, pełnomocnik koordynator do spraw inwestycji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tematem naszej rozmowy dzisiaj będą inwestycje w mieście, a przede wszystkim ta chyba największa, która jest szykowana, czyli rzeszowski aquapark. Panie prezydencie, czekam już kilka lat na park wody w naszym mieście z prawdziwego zdarzenia. Jest pytanie, kiedy? Kiedy ruszają prace i na jakim etapie są obecne przygotowania do tej inwestycji?
Zacznę może od, od przygotowań, bo to jest dzisiaj najważniejszy element. W obecnej sytuacji, jaką mamy, to można powiedzieć kluczowym elementem stało się powołanie spółki, która będzie realizować. To było bardzo, bardzo ważne wydarzenie w mieście, ponieważ spółka dopiero nam daje nam możliwości zdobycia finansowania na prowadzenie parku wodnego, więc uważam, że to było przełomowe wydarzenie. Pierwszym wydarzeniem, które no, już powiedziało o tym, że park powstanie i, i decydowało o powstaniu parku, to było przyjęcie przez Radę Miasta uchwały, która pozwalała nam na uruchomienie procesu przetargowego na znalezienie projektanta. Proces był długotrwały, bo i przedsięwzięcie jest bardzo trudne i skomplikowane. Obecnie jesteśmy na etapie takim, że przygotowujemy projekty już pod realizację i pod ogłoszenie przetargu na budowę. Natomiast mamy złożoną dokumentację o pozwolenie na budowę, więc lada dzień, lada tydzień będziemy o takie postępowanie, występ-, o takie pozwolenie na budowę występować. Myślę, że przy dotrzymaniu wszystkich terminów, bo to są terminy też urzędowe i oczywiście mogą się tu pojawiać różne zdarzenia, które są nieprzewidziane w naszym harmonogramie, ale jeżeli wszystko potoczy się dobrze, no to mam nadzieję, że początkiem przyszłego roku, bo na przełomie może na końcu pierwszego kwartału przyszłego roku będziemy gotowi do ogłoszenia przetargu na budowę. Także dokumentacja jest opracowywana, jest prawie kończona i, i wszystko przebiega na razie zgodnie z harmonogramem.
A w jakim miejscu powstanie rzeszowski aquapark?
Miejsce, które wybraliśmy, musiało charakteryzować się paroma wskaźnikami. Przede wszystkim dobrym dojazdem i przede wszystkim drugim elementem to jest dużą przestrzenią na taki obiekt. Chcieliśmy, aby ten obiekt miał możliwości rozwojowe, żeby był otoczony zielenią, w związku z czym szukaliśmy takiego terenu, który takie warunki spełni. I ten teren znaleźliśmy na Staromieściu, to jest końcówka ulicy Welca, po zachodniej stronie tej ulicy. Także cały ten teren, prawie dwadzieścia osiem hektarów, jest we władaniu miasta, z czego osiem hektarów około przeznaczamy tylko i wyłącznie pod budowę parku wodnego.
To kiedy może być wbita pierwsza łopata w ziemię? Kiedy może budowa ruszyć?
Czeka nas troszeczkę teraz prac e, związanych z przygotowaniem spółki, bo spółka nie jest powołana, mamy na razie zielone światło na powołanie spółki. No jest trochę, trochę takich zadań, które należy wykonać, żeby tą spółkę powołać, ponieważ ona będzie realizowała zadania własne gminy, więc przygotować trzeba odpowiednie dokumenty. E, ja mam taką nadzieję, że nam się te tematy jakoś synchronizują e, i będziemy gotowi do ogłoszenia postępowania przetargowego na już realizację parku wodnego na przełomie pierwszego, drugiego kwartału przyszłego roku. Co do samej realizacji, no to tak, najpierw musimy zakończyć postępowanie przetargowe, ponieważ temat jest duży, na pewno będzie duże zainteresowanie wykonawców. Spodziewam się, że najwcześniej do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego uda nam się wybrać wykonawcę. Później czas realizacji. Planujemy około dwa lata. No to jak to sobie sumuję, to wyjdzie nam, że jeśli spełnią nam się i nie nastąpią wszystkie nasze plany i nie nastąpią żadne nieoczekiwane zdarzenia, to końcówka dwa tysiące dwudziestego ósmego, początek dwa tysiące dwudziestego dziewiątego powinniśmy już uruchomić park wodny.
To teraz kilka słów o samym obiekcie, co będzie w sobie posiadał, jakie będą atrakcje, czym się będzie charakteryzował. Czy nasz akwapark rzeszowski będzie jakiś wyjątkowy na tle Polski?
Tak, będzie wyjątkowy, ponieważ my go nazywamy tak roboczo Park Wodny Plus. To znaczy ma on e, przede wszystkim zaspokajać potrzeby mieszkańców w różnych obszarach, nie tylko korzystania z wody, e, ale również jeżeli chodzi o edukację, ponieważ jedną część parku stanowi edukatorium, czyli nauka przez zabawę, tak zwana grywalizacja. Jest druga część, ta wodna, no, która jest w każdym parku wodnym, czyli jest ta część sportowa i część rekreacyjna. I trzecia część, bardzo ważna, bardzo rozbudowana, to jest część wellness and spa, w którym mamy ogrody saunowe, sauny wewnętrzne, ale również całą część związaną z branżą beauty, gdzie mamy masaże, mamy zabiegi fizjoterapeutyczne i również z część fitness. Więc ten obiekt, no tak, bo w tej części edukatorium to jest głównie przeznaczona dla najmłodszych.
Atrakcje dla najmłodszych też będą?
Druga rzecz to mamy tak zwany Kids Club, który jest taką parkiem wodnym na sucho, to znaczy można będzie tam zostawić dzieciaki, które będą w, w tych basenach z piłeczkami, w różnych tego typu atrakcjach mogły spędzać czas, pod opieką też i, i, i osób, które, opiekunów, którzy będą się nimi zajmować. Natomiast mamy też fajnie zaprojektowaną część dla dzieciaków, wydzieloną od pozostałej części. Wiadomo, chodzi o kwestie również i akustyczne. Jest to, są to baseny z, na przykład ze, z piaskiem naturalnym, są to baseny zjeżdżalnie dla dzieci, baseny brodziki, ale również takie miejsce, w którym rodzice, patrząc, doglądając swoje dzieciaki, będą mogli sobie wygodnie spędzić czas. Jest taka zaprojektowana tam mała restauracyjka na terenie właśnie tego części dziecięcej, gdzie można będzie no, przyglądać.
Czyli każdy znajdzie coś dla siebie, tak?
Takie było założenie, bo, bo i sportowcy znajdą, ponieważ jest basen pływacki z ruchomym dnem, basen do nauki pływania z ruchomym dnem. Te basen, ten basen pływacki również ma taką możliwość, że wejście do basenu jest po takiej pochylni, czyli osoby, które mają problemy z poruszaniem się, będą mogły samodzielnie sobie wejść lub przy niewielkiej asyście. Co jest bardzo ważne, bo w większości basenów chodzimy po pionowych drabinkach i wtedy konieczne są specjalne wyciągi, które takie osoby opuszczają do wody. Natomiast tu można będzie bez skrępowania korzystać samemu. Co więcej, to ruchome dno, wypłycenie basenu spowoduje to, że będziemy mogli tam organizować no, różne zajęcia, w tym zajęcia terapeutyczne, a bardzo często lekarze zalecają chociażby przy wszystkich sprawach związanych z problemach ruchowych właśnie za, zajęcia w wodzie, więc to będzie idealne miejsce i dla seniorów.
Co może powstać obok aquaparku? Mówi się o jakimś parku przyszłości, Future Park. Co, to, co, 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 co za to na to się w ogóle kryje?
Zacznę od, od samej koncepcji parku wodnego. Jak wspomniałem na początku naszej rozmowy, park wodny miał być centrum. To nie miał być sam obiekt sam w sobie, tylko centrum dużego, dużej części rekreacyjnej miasta, stworzenie jakby takiej nowej dzielnicy miasta, e, takiego dwudziestego pierwszego wieku, czyli centralnym punktem jest park wodny w otoczeniu zieleni e, i te, te, takie zadanie postawiliśmy przed projektantami. W ramach kontraktu podpisanego z Piemonteka Holding jest również opracowanie, myśmy nazwali roboczo Future Parku. Powiem dlaczego, za chwilę parę słów. Park miał być tak zaprojektowany i tak jest zaprojektowany, aby po pierwsze stwarzał możliwość rozwoju, bo to, co zaobserwowaliśmy w parkach wodnych w Polsce i w Europie, to jest to, że parki przeżywają renesans w tej chwili. E, głównie strefy saunowe, ale też i strefy mokre. I każdy z tych parków, które odwiedziliśmy, chce się rozbudowywać. Więc oczywiście postawiliśmy taki warunek, aby można było w przyszłości rozbudować, żeby ten park się zmieniał, żeby osoba, która przyjdzie raz, przyszła za chwilę kolejny raz, nawet po to, żeby zobaczyć, jakie nastąpiły zmiany. Już w samym projekcie dzisiaj mamy zarezerwowaną przestrzeń na przykład na dodatkowe zjeżdżalnie. Nie trzeba będzie nic rozbudowywać, tylko dołożyć kolejną zjeżdżalnię, jedną, drugą, trzecią. To samo dotyczy terenów zewnętrznych. Dzisiaj mamy ograniczony zakres, jeżeli chodzi o baseny zewnętrzne, ale w planach mamy dużą przestrzeń, gdzie te baseny można będzie rozbudowywać. Żeby to wszystko funkcjonowało dobrze, żebyśmy się czuli w tym obiekcie jak na wakacjach, a nie w centrum dużego miasta, otoczyliśmy ten obiekt zielenią. Ale wpadliśmy też na pomysł, żeby ta zieleń, żeby ten, ten, ta część również była wykorzystywana przez mieszkańców, że stworzymy Future Park, to jest nazwa robocza, Park przyszłości. Pracujemy z dwoma pracowniami, z tego jedna to jest jedna z najlepszych na świecie pracowni projektowych, biuro projektowe z Holandii, M V R D V i Winy Maas, który jest jednym z założycieli tego biura projektu, który widząc nasz projekt, widząc to, jak ten projekt wkomponowuje się w przestrzeń miasta, jak zaspokaja potrzeby mieszkańców, zdecydował, że będzie w nim brał udział. Ja tylko wspomnę, że to jest architekt, który sam wybiera projekty, który po prostu nie walczy na rynku o projekty, ale ludzie do niego zgłaszają się i chcą, żeby on projektował. Więc to jest dla nas wielki zaszczyt, że wziął, bierze udział w tym projekcie. Też jako news chciałem wspomnieć, powiedzieć, że w połowie października spodziewamy się wizyty Winy Maasa w Rzeszowie. To będzie wielkie wydarzenie. Również Winy Maas ma uczestniczyć, na, prowadzić wykład dla naszych studentów Wydziału Architektury. Ale wracając do tematu tego Future Parku. Będzie to park w pewnym słowa tego znaczeniu, czyli park, gdzie mamy Dużo zieleni, alejek, park, w którym będą ukryte takie rzeczy chociażby jak kinetyczne rzeźby wodne, gdzie będą znajdowały się podświetlenia zieleni, gdzie będą znajdowały się budynki, w których będziemy mogli przeżyć wirtualną rzeczywistość, czy to wirtualne ogrody zoologiczne, czy wirtualne kolejki górskie. To wszystko jest przed nami, to wszystko projektujemy. Ja myślę, że po połowie października będę w stanie Państwu z Państwem podzielić się już bardziej szczegółowymi informacjami na temat tego zamierzenia.
Ogromne inwestycje to także ogromne koszty. Skąd środki na budowę takiego potężnego akwaparku?
Po to nam jest potrzebna spółka. Spółka daje nam możliwość pozyskania kredytu. Dzisiaj banki mają nadpłynność finansową, więc też bardzo chętnie tych kredytów na dobrych warunkach udzielają. Druga rzecz to jest zabezpieczenie części finansowania z funduszy, na przykład z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, ponieważ park nasz charakteryzuje się tym, że ma bardzo dużo rozwiązań proekologicznych. One mają dwojakie znaczenie. Pierwsze to takie, że zużyjemy mniej energii, czyli przez to koszty będą niższe później funkcjonowania. Ale druga rzecz, poprawimy komfort wewnątrz obiektu. Gdyż woda, która ma mniej chloru w sobie, no jest przyjazna, bardziej przyjazna dla człowieka i przyjemnie spędza się w takim środowisku czas. Więc będziemy starać się o pozyskanie dofinansowania z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Drugim istotnym elementem, jeżeli chodzi o obniżenie kosztów i co za tym idzie wielkości zaciągniętego kredytu, to jest wykorzystanie części podbasenia, która jest pod całym obiektem basenowym, jako miejsce ochrony ludności. Na to też są przygotowane programy finansowe i będziemy o takie pieniądze walczyć. Więc będziemy z jednej strony starać się ograniczać koszty poprzez pozyskanie pieniędzy zewnętrznych, natomiast na resztę inwestycji będziemy oczywiście korzystać z kredytu komercyjnego.
Mhm. Yy, czy taki akwapark jest w stanie się sam utrzymać, czy będzie potrzeba, aby miasto cały czas dopłacało do jego funkcjonowania? No i w związku z tym także, jakie mogą być ceny biletu?
Trudno odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie, dlatego że od wielu czynników to zależy. Taki czynnik najważniejszy według mnie to jest czynnik związany z funkcjonowaniem tego obiektu, czy zarządzaniem tym obiektem. Przychody tworzą się poprzez cenę biletów przemnożoną przez ilość odwiedzających. Czyli im więcej będzie odwiedzających, no tym te przychody parku będą większe. W związku z czym zarządzający tym parkiem będzie musiał wysilić się i będzie musiał spowodować, żeby zachęcić ludzi do jego odwiedzin. Czy to zrobi, zachęci na przykład poprzez niższą cenę biletów, czy poprzez atrakcje, które będą przyciągać nie tylko mieszkańców Rzeszowa i okolic, ale również gości z całego kraju. To już jego, w jego rękach. No moim zadaniem jest stworzyć, dać mu takie narzędzie, żeby mógł z niego korzystać.
I, i to jest pierwszy element. Drugi element to jest element kosztowy, czyli element związany z tym, ile będziemy musieli wykładać pieniędzy na funkcjonowanie tego parku. I tutaj tych elementów staramy się zastosować obniżających koszty później jak najwięcej. Po, od, począwszy od tych rozwiązań, o których wspomniałem, e, które e, będą obniżały zużycie, czyli chociażby właściwy projekt, właściwe ułożenie tego projektu względem stron świata, maksymalne wykorzystanie nasłonecznienia, wykorzystanie fotowoltaiki, wykorzystanie odzysku energii cieplnej, magazynowanie energii pozyskanej z promieni słonecznych. To wszystko jest po stronie oczywiście obniżenia kosztów funkcjonowania, czy też zastosowanie nowszych metod związanych z filtracją wody, gdzie tej wody naprawdę zużywa się w takim obiekcie bardzo dużo, więc jesteśmy w stanie te ilości ograniczyć poprzez zastosowanie nowoczesnych technologii. To są te elementy, które wpłyną na stronę kosztową, aż po elementy związane z zarządzaniem obiektu, czyli pełną wizualizacją procesów, które zachodzą, tak żeby maksymalnie zautomatyzować pewne procesy, zwizualizować je. Dzisiaj narzędzia informatyczne na to pozwalają, opomiarować maksymalną ilość urządzeń po to, żeby to zarządzanie obiektem mogło realizować kilka osób, a nie kilkadziesiąt.
Taką inwestycją, która pokazuje, że da się budować wielkie budowle w naszym mieście, jest chyba Podkarpackie Centrum Lekkiej Atletyki. Ta inwestycja ruszyła, yy, idzie do przodu. Na jakim etapie obecnie jesteśmy?
W tej chwili kończymy konstrukcję główną budynku. Praktycznie zmontowane są już wszystkie trybuny. Konstrukcja dachu jest skończona. Tam jeszcze pozostają nam dwa womitoria, które będą chyba lada dzień zmontowane i dopiero wtedy, ponieważ montaż odbywa się od góry, no to dopiero zamontujemy dach, konstrukcję dachową po zamontowaniu womitoriów. Trwają prace na budynku głównym. W tej chwili już przygotowane są. Zaszalowany jest ostatni strop i lada dzień będzie wylewany. Nad tym stropem jeszcze pojawią się słupy, to będą obiekty, będą pomieszczenia dla reporterów na ostatniej kondygnacji. No i zadaszenie powinno się jeszcze we wrześniu, powinniśmy już zobaczyć montaż zadaszenia. I
Na pewno tempo prac robi wrażenie.
tak, ja bardzo się cieszę, że, że nie napotkaliśmy na, na problemy podczas realizacji. Do, projekt był dobrze przygotowany.
I kiedy otwarcie obiektu?
No, nie chciałbym dzisiaj jednoznacznie o tym się wypowiadać, dlatego że na ten temat się wypowiadać, dlatego że czeka nas jeszcze dużo prac, dużo ustaleń z Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki, z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. P Z P N przepisy, przy P Z P N przepisy się zmieniają. I są też, mam nadzieję, że, że, że no, dotrzymamy terminu. Będziemy wszystko robić, aby termin, który jest deklarowany w umowie z firmą wykonawczą był dotrzymany. Na razie nie widzę zagrożeń, ale dmucham na zimne, nie chcę deklarować terminów.
Ale już niedługo,
Budowlanka to jest budowlanka, przyjdzie nam bardzo ostra zima albo znają się jakieś, tak jak były już parę lat temu, sytuacje kryzysowe z dostępnością pewnych materiałów i coś się może, nie daj Boże, przesunąć, ale na razie nie widzę takich zagrożeń na horyzoncie.
ale już niedługo piękny stadion w naszym mieście, a za chwilę aquapark. Bardzo dziękuję za rozmowę. Trzymam kciuki, żeby inwestycja się udało. Wszyscy na nią bardzo czekamy i mam nadzieję, że spotkamy się już kiedyś na otwarciu tej inwestycji.
Na pewno spotkamy się na otwarciu, także jestem przekonany, że i zarówno P C L A, i zarówno Park Wodny, i kolejne inwestycje, które planujemy w mieście, które mają rozszerzyć ofertę spędzania wolnego czasu i w kulturze, i w rekreacji, i w sporcie, pojawią się. Będziemy Państwa też informować na bieżąco o tym, jakie w planach są kolejne inwestycje, a są bardzo ciekawe i mam nadzieję, że niedługo ujrzą światło dzienne. Dziękuję.
Na pewno będziemy tym zainteresowani. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.